ZEN kontra Revolut. Jest to rywalizacja, która dojrzewa wraz ze zmianami tych fintechów. Aktualnie usługi oferują nieco inne cechy i mają różne zalety. Czym wyróżnia się ZEN i kto powinien postawić na usługę, której ambasadorem jest Robert Makłowicz? Tego dowiesz się z dzisiejszego materiału. Wraz z końcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ZEN przeszedł spory rebranding.
Zmienił się design strony, kart, ale też funkcje aplikacji i ogólne założenia popularnego fintechu.
Żeby w pełni doświadczyć nowej odsłony, postanowiłem zamówić fizyczną kartę.
Przesyłka była u mnie po kilku dniach, a karta i sposób zabezpieczenia może się podobać, mimo że na stronie widać proste krawędzie. To karta ma wycięcie blind notch, które pomaga osobom niedowidzącym na skorzystanie z bankomatu.
Jeszcze przed założeniem konta warto zapoznać się z dostępnymi planami. Poza ceną różnią się one też przywilejami, a także liczbą darmowych fizycznych kart.
Podstawowa opłata za fizycznego Zena to czterdzieści pięć złotych. Darmowy plan free oferuje jedynie karty wirtualne. Subskrypcja Gold, którą wyceniono na cztery złote miesięcznie, daje dostęp do dużej części bonusów.
Użytkownicy mogą liczyć na jedną darmową fizyczną kartę, obsługę, a w zasadzie ochronę ZenCare, a także możliwość przedłużenia gwarancji na zakup elektroniki o dodatkowy rok. Więcej o samych bonusach dowiesz się w dalszej części filmu.
Następnie mamy plan Platinum i Pro, które w ofertach promocyjnych można mieć za niecałe dziesięć złotych miesięcznie. Dają dostęp do dwóch fizycznych kart i rozszerzonych korzyści.
Codzienne płatności w sklepach są w porządku.
Doświadczenie nie różni się od korzystania z Revoluta czy tradycyjnych banków.
Prawdopodobnie największą zaletą Zena są płatności za produkty i usługi w internecie.
W aplikacji w odpowiedniej zakładce można znaleźć listę kilkudziesięciu sklepów i usługodawców. Po wybraniu interesującej nas pozycji wystarczy otworzyć link lub przesłać go na inne urządzenie lub komputer. Następnie trzeba dokonać zakupów i zapłacić za nie kartą ZEN Mastercard. Określony w aplikacji procent kwoty w kilka sekund wraca na konto użytkownika.
Należy jednak pamiętać, że pełna kwota cashbacku jest zarezerwowana jedynie dla płatnych subskrybentów usługi. Najciekawsze są limitowane oferty ZEN Deals.
W każdy weekend fintech podnosi cashback nawet o piętnaście procent. W momencie publikacji materiału można skorzystać z dziesięciu procent zniżki w Trek, Pyszne kropka p l, Wolt i czterdziestu czterech procent obniżki z NordVPN. Zwrot środków oczywiście nie jest ekskluzywny dla Zena. Te funkcje oferuje między innymi Revolut, choć jest ona bardziej ukryta w aplikacji i nie oferuje aż tak dużych cashbacków.
Dodatkowo użytkownicy Pro mogą kolekcjonować odłamki i kamienie.
Narzędzie może początkowo przytłoczyć, ale w gruncie rzeczy jest łatwe do ogarnięcia. Za zakupy klienci usługi dostają kamienie lub ich odłamki, które służą do wytwarzania kamieni. Zebrane kamienie o wartości od trzynastu do czterech tysięcy trzystu pięćdziesięciu złotych można następnie wykorzystać do zwrotu pieniędzy za wybrane transakcje.
Każdy miłośnik nowych technologii raz na jakiś czas kupuje elektronikę. Subskrybenci płatnych planów ZEN mogą skorzystać z wydłużonej gwarancji.
W przypadku Gold zabezpieczenie jest oferowane na kwotę do tysiąca pięciuset euro i trwa rok. Plan Platinum zwiększa zabezpieczenie do pięciu tysięcy euro, a użytkownicy Pro mogą liczyć na dodatkowe dwa lata przedłużonej gwarancji.
Należy jedynie pamiętać o zarejestrowaniu zakupu w aplikacji, a także o użyciu karty ZEN.
Nie tak dawno temu byłem na przedpremierowym pokazie słuchawek Technics w Japonii. Mimo że ZEN nie jest usługą typowo podróżniczą, to użytkownicy Peppera zauważyli bardzo korzystne kursy wymiany walut, które nawet w darmowym planie były bardziej zachęcające niż te w Revolucie.
Ciekawą opcją, z której skorzystają jedynie subskrybenci najwyższego planu ZEN Pro, jest automatyczne doładowanie konta. Użytkownik może ustalić minimalną kwotę na przykład na pięćset złotych i wtedy aplikacja sama zadba, żeby te środki były właśnie w naszym koncie ZEN.
Oczywiście pod warunkiem, że na koncie, którym zasilamy Zena, jest kwota, która wystarczy na doładowanie.
Może to być świetne rozwiązanie dla osób, które potrafią wpaść w wir zakupów. To właśnie były największe zalety fintechu ZEN.
Revolut, z którego korzystam już siedem lat, poszedł w usługi bankowe i inwestycyjne. Platforma pozwala na inwestowanie w akcje, gromadzenie kryptowalut, a także oferuje produkty kredytowe i oszczędności. Możemy ją wykorzystać także do płacenia, w czym sprawdza się często świetnie. Obecnie jest to jednak zaledwie wycinek działalności Revoluta. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby jednocześnie korzystać z usług dwóch fintechów.
Podsumowując, ZEN to świetna usługa dla osób, które chcą skupić się na poprawieniu doświadczeń podczas internetowych zakupów i poszukują rozwiązania do płatności z benefitami.
Cashback, ZEN Deals i przedłużona gwarancja to rozwiązania, które można szybko docenić.
A Ty używasz rozwiązań fintechów, czy jesteś zwolennikiem tradycyjnej bankowości? Daj znać w komentarzu. Tymczasem dzięki za uwagę, do następnego, cześć!